Jak to się stało, że paru gości w dziwnych, kolorowych fryzurach, nawijających o laskach, hajsie i w sumie to nie wiadomo o czym, stało się największymi gwiazdami na świecie, a ponadto stworzyli całe pokolenie, którego byli twarzami? Dzisiaj pogadamy o SoundCloud erze. W erze, w której, jak nieraz już mówiłem, sam się wychowywałem. Więc jeśli mówiłem, że ci dziwni raperzy z kolorowymi włosami stworzyli pokolenie, to tak, ja jestem tym pokoleniem, które stworzyli. Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, proszę zostawić łapkę w górę, subskrypcję, to pomaga mi się rozwijać, nie jest mi przykro, że się kończę, zanim się zacząłem, a my przechodzimy do tego, czym tak właściwie jest SoundCloud era. W czasach, gdy streamingi jeszcze nie były aż tak popularne, praktycznie w sumie nie istniały, a jeśli istniały, to nie mówiło się o nich za dużo. Apple Music czy Spotify tak naprawdę zyskały dopiero po czasie. Mieliśmy dwie opcje. Albo wrzucać tracki na YouTube'a, albo wydawać fizyczne wydania. I co? Obydwie te opcje były nie do końca korzystne. Wydanie fizycznej płyty kosztowało naprawdę dużo. Trzeba było mieć jakąś wytwórnię, ktoś cię musiał zauważyć. Studio, no wiecie, to nie było takie proste. A z kolei YouTube nie był aż tak popularną platformą. Ale pojawiła się trzecia opcja, alternatywa dla tych innych, z otwartym umysłem, czyli SoundCloud, który był platformą praktycznie idealną. Można było tam wrzucać tracki za darmo. To był największy plus. Nie trzeba było wynajmować studia, ekipy, mieć jakiejś wytwórni, nie. Nagrywaliście sobie iPhone'em dwójką, trójką, audio beznadziejne i wrzucaliście po prostu na SoundClouda, na jakimś ukradzionym bicie i nikt się tym nie przejmował tak naprawdę. Aktualnie mixtape Quebonafide, Krętacz z Ciechanowa, jedyne miejsce, gdzie go możecie odsłuchać, oczywiście jeśli nie macie boksa, to jest właśnie SoundCloud. Stamtąd praktycznie nie usuwali nut w ogóle za żadne copyright ani coś takiego, a jeśli usuwali, to naprawdę trwało to długo, więc mogłeś sobie na luzie wstawiać te tracki, bo aktualnie na przykład na YouTubie nigdzie nie znajdziecie nowego mixtape'u Quebo, a na SoundCloudzie normalnie sobie leży, zawsze szło to fajnie obejść, co też właśnie motywowało nowych artystów z ery SoundClouda do eksperymentowania ze swoim brzmieniem. Głównym prekursorem tego był Yung Lean i Night Lovell. I na temat tych dwóch artystów nie będę się jakoś specjalnie rozwodził, bo powiem szczerze, nie byłem nigdy ich fanem, byli oni trochę przed moją erą. Ja bardziej żyłem w tym, o czym będę mówił zaraz, czyli czas 2015, 16, 17 i na tym się w większości skupimy w tym filmie. Na temat Yung Leana może kiedyś nagram w przyszłości osobny całkowicie film, bo na pewno na to zasługuje, ale uważam, że są po prostu kanały, które mają o wiele większą wiedzę na ten temat, a ja tu nie chcę gadać bzdur albo czegoś, czego się dowiem po prostu tuż przed filmem, wiecie, o co chodzi. I teraz jak na polskim w liceum, skoro już wiemy, skąd się wzięła nazwa epoki, to teraz jak to się w ogóle stało, że ona powstała? Że z takiego rapu rapu, wiecie, oldschoolowego, przeszliśmy do śpiewających ziomków w kolorowych włosach. Przecież to było nie do pomyślenia tak naprawdę. I jest to proces, który zachodzi stopniowo. I tutaj znowu nikogo nie zaskoczę, palce maczał w tym Kanye West, który bardzo zrewolucjonizował rap. Nie będę tutaj się niesamowicie rozwodził o Kanye, ale głównie chodziło o to, że przed Kanye był taki gangsta właśnie rap. I Kanye zaczął nawijać o rzeczach takich bardzo przyziemnych, na przykład o szkole, college dropout, late registration, graduation.
Cała trylogia poświęcona temu, że Kanye idzie do szkoły, wiecie. To nie jest gangsta rap, tego postrzelili, tego postrzelili, mój brat nie żyje. Nie. Kanye zupełnie zmienił tor całej muzyki tak naprawdę, jak ona brzmi. Między innymi zainspirował do tego J. Cole'a. J. Cole, który powiedział, że on wcześniej nie był w stanie relować z muzyką i przez to nie był wielkim fanem rapu, bo po prostu, wiecie, on się w to nie mógł wczuwać, bo tak nie było. I to znowu zainspirowało nie tylko J. Cole'a, ale też praktycznie całą epokę artystów, którzy nawijali o rzeczach bardziej przyziemnych, wiecie, jakie życie, taki rap. I to po prostu wszystko wyewoluowało i tak mniej więcej w dużym uproszczeniu powstała SoundCloud Era. Oczywiście mieliśmy wcześniej też Chief Keefa, który też maczał w tym swoje palce. Bardzo dużo osób na to wpłynęło, ale w dużym uproszczeniu tak wyglądało to przejście z old school gangsta rapu do śpiewających ziomków w kolorowych włosach. W okolicach 2015 popularność zyskiwał tak zwany mumble rap. Określenie to wzięło się od oldheadów, którzy mówili, co to ma być w ogóle, oni gadają niewyraźnie. I to było na początku obraźliwe wyrażenie, ale tak się przyjęło, wiecie, ci ludzie tak naprawdę niczego nie traktowali na serio. To było takie coś, że robimy muzę dla fanu, ma być zajebiście, ma być kolorowo. W tym momencie świat wyglądał jak przez różowe okulary.
Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
To już nie był szaro-bury rap z bloków, to były kolorowe dzieciaki robiące muzę, które niczego, ale to niczego nie biorą na poważnie, naprawdę. A co dopiero jakiś rad starszych gości, którzy coś gadają, Boże, wielcy panowie raperzy. My jesteśmy nową falą i robimy zupełnie nowy wave i tworzymy tak naprawdę nową rzeczywistość, bo to nie był tylko gatunek muzyczny, to była cała rzeczywistość. Bo SoundCloud Era nie była tylko i wyłącznie związana z muzyką, ale również z popkulturą wokół niej. Streetwear, Hypebeast Era odgrywała chyba tak samo ważną rolę w 2017, jak właśnie raperzy z SoundClouda. To było jedność, to było wszystko połączone. Raperzy bez Suprema, Off-White'a, Palace'a, Jordana byliby tak naprawdę nikim, oni by nie mieli o czym nawijać. A z kolei te brandy bez raperów też nie miałyby tak wielkiego hype'u. To razem działało w symbiozie. Ludzie czekali po doby w kolejkach do Suprema, rozumiecie to? Czekali po parę dni w kolejce po trampki Kanye Westa, jak to pisali boomerzy. To było niesamowite. Wielkie kolorowe chainy, kolorowe włosy, kolorowe bluzy, dlatego też ubrałem taką Jordana. CDG, to serduszko Comme des Garçons było w pewnym momencie wszędzie. Te buty były wszędzie wyprzedane, wszędzie na grupkach niesamowity resell i to wszystko tętniło życiem. Świat w tamtym momencie, ja go widzę przez kolorowe okulary, wiecie, różowe. Ja wtedy miałem 12 lat, to ja mogłem tylko o tym pomarzyć. Mnie wtedy nie było stać na bluzę Suprema, właśnie Off-White'a, Bape'a. Ja wtedy sobie kupowałem Vansa i Jordana, bo to było coś, na co było mnie stać, a miałem takie, okej, będę żył w tej erze, bo ja nie będę ukrywał, że tacy raperzy jak Lil Uzi Vert, X, Juice WRLD, Lil Skies byli po prostu moimi idolami wtedy. Ja miałem 13 lat i byłem tak nahypowany tym wszystkim, wiecie, nie mam żadnego złego wspomnienia z tamtych czasów. Wszystko sobie kojarzę zajebiście. I co mi w tym pomogło? Kanał Lyrical Lemonade.
Czyli tak naprawdę kolejny punkt milowy, najważniejsza rzecz. Czyli w tym momencie mamy już skompletowaną wielką trójkę SoundCloud ery. Na początek wrzucamy track na SoundClouda, bawimy się zajebiście tworząc go, mamy kolorowe włosy, palimy sobie blanty z ziomeczkami, wszystko jest super. Zarabiamy z niego pierwsze pieniądze, wydajemy je oczywiście na drogie ubrania, bo jesteśmy hype bestiami, musimy chodzić w Supreme, Off-White'cie, Bape'ie czy Palasie. I co? Potem odzywa się do nas Cole Bennett albo my do niego, bo on też wtedy zaczyna i nagrywamy najlepszy teledysk na świecie, jaki w tym momencie istnieje, na kanał Lyrical Lemonade do swojego największego hitu i trafiamy do nowych odbiorców, tak zwanego mnie. Bo w tamtych czasach 14-letni ja prawdopodobnie nie przesłuchał ani jednego albumu, ale jeżeli coś wychodziło u Cole'a Bennetta na Lyrical Lemonade, od razu było to słuchane i od razu się to stawało moją ulubioną nutą. Ja się dowiadywałem o nowych trackach w dwa sposoby. Albo coś wychodziło u Cole'a Bennetta, gdzie miałem zostawionego suba i jak widziałem powiadomienie, to klikałem to z prędkością światła, albo oglądałem odcinek trap.pl, top 5 moich ulubionych nut kogoś, taka seria też teraz jest na moim kanale, tylko że top 15 i co? I tak się dowiadałem, okej, lubię to i to od tego artysty, to poszukam czegoś innego. Wchodziłem na SoundClouda i tak poznawałem artystów po prostu po kolei. Jak Trap.pl o nich nagrał, albo gdy Cole Bennett wrzucił po prostu track na Lyrical Lemonade. To było taki klimat, naprawdę. To był tak niepowtarzalny vibe. Aktualnie byłoby to po prostu nie do zrobienia, bo jest za duży dostęp do informacji i jesteśmy od razu zalewani tym wszystkim. A 14-letni ja, który nie był zbytnio ogarnięty, co jest gdzie, to jak widział, że Trap.pl coś nagrał, albo na grupce jak ktoś wstawił jakiegoś posta, ej yo, poznałem nowego rapera, Famous Dex, obczajcie jego muzę, to ja od razu sobie wpisywałem Famous Dex, jakieś traki, puszczałem sobie i mówiłem, co jest grane, jak można robić tak zajebistą muzę. I nie, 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 nie słuchajcie tego na słuchawkach. Wtedy to traci całkowicie swój vibe. Puszczacie na głośniku, żeby wasza mama mówiła, dziecko, czego ty słuchasz? A wy wtedy mówicie, mamo, to jest swag. Mnie do tej całej ery wprowadził mój bardzo dobry kolega Mikołaj, Love you forever, RIP. Gdyby nie on, naprawdę nie byłbym w tym miejscu, gdzie jestem. Nie wiem nawet, czego bym słuchał tak naprawdę. On mi powiedział, dropy Suprema są cool, są zajebiste, kupuj sobie ciuchy z Supa, bo tak się robi po prostu. Lil Uzi Vert jest cool, Smokepurpp jest cool, Lil Pump jest cool, słuchaj tego, bo to jest po prostu zajebiste. I w tamtym momencie moje życie się zmieniło na stałe. Love you forever. I to nie było też tak, że wszyscy raperzy robili taką samą muzę, wyglądali tak samo, bo takie aktualnie mamy oskarżenia w stronę teraźniejszego undergroundu. Wszyscy na czarno napieprzają hi-haty, wszystko brzmi tak samo. Nie, nie, nie. Wtedy było zupełnie inaczej. Mieliśmy Lil Peepa, który robił taką depresyjną, smutną muzykę.
We're right here. I'll be back in the morning. I know that I'm not that important to you, but to me, girl, you're so much more than gorgeous.
Lil Xan, który moim zdaniem akurat zawsze był średni, tak szczerze, ja go nigdy nie lubiłem. X, który z jednej strony był strasznie zainspirowany Nirvaną, Ale z drugiej strony potrafił wydać Seventeen, czyli taki album właśnie skłaniający do myślenia, taki bardziej w klimacie Lil Peepa, depresyjny trochę. Juice WRLD, który niby robił emo muzykę, trochę o dragach, ale taką bardzo melodyjną, potrafiący freestylować po 2-3 godziny bez przerwy tak naprawdę.
All down, fourth quarter, shorty, I'ma ball out. Don't go to work, baby, call out.
W tamtym czasie wypłynęło też naprawdę dużo, ale to dużo duetów. Lil Pump i Smokepurpp. X wypłynął przecież ze Ski Maskiem, potem z Trippie Reddem, Landon Cube i Lil Skies, którzy byli chyba moim ulubionym duetem do momentu, gdy odkryłem Playboia Cartiego i Pierre'a Bourne'a, czyli producenta i rapera, no po prostu to było coś wspaniałego. Yo, Pierre, you wanna come out here? To przecież był mój normalnie hymn. Magnolia, jak mi ziomek pokazał, ja mówię, nie, no to jest najlepsza piosenka, jaką ja słyszałem w życiu.
In New York, I'm Milly Rock. Hiding in my sock, hiding in my sock.
Mieliśmy takiego rapera jak Comethazine, który leciał takim agresywnym flow. Wtedy to było coś niesamowicie świeżego.
Fuck around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it.
Z drugiej strony wypływał wtedy 21 Savage,
Booming, want some more, nigga.
Young Savage, why you trapping so hard?
czyli taki stonowany brytyjski akcent, trochę offbeat, a to znowu było coś nowego. Mój ukochany Lil Uzi Vert, który robił najlepszą muzykę na świecie.
Front to back, watch a nigga bless you. Yeah, crying in my arms like a nigga wrecked you.
Kocham Lil Uziego Verta, zresztą widzicie, mam go na ścianie. Nic nie sprawi, że będę go hejtował, naprawdę. Eternal Atake jest overhated i ja nie zmienię swojego zdania. Nie mówię, że jest to album roku, bez przesady, ale naprawdę nie jest taki zły, jak uważacie. Live Love, Lil Uzi Vert. I to nie jest też tak, że ci raperzy, których wymieniłem, to są wszyscy i to się skończyło. Nie. Rich the Kid, Lil Yachty, czy raperzy, którzy potem wypływali. Lil Mosey, Blueface, Polo G, YNW Melly, oni wszyscy nagrywali na Lyrical Lemonade. Lil Tecca swoje największe hity też ma na kanale Lyrical Lemonade. To była cała era, a Cole Bennett swoją aurą zmusił Chief Keefa, żeby ten założył garnitur. Kumacie to? Chief Keefa.
What can I do to get you in a suit with a tie? There's no.
Who the fuck is you? I don't know, I just want you to explain something to me.
Kumacie to? To nie może być jakiś normik, tylko ten gość odcisnął tak olbrzymie piętno na kulturze rapu, jakby był po prostu raperem. On robił po prostu teledyski. Teraz tu was mogę zaskoczyć, ale myślę, że nie jestem jedyny, ale dużo ludzi się do tego nie przyzna. Ja dzięki Lyrical Lemonade poznałem na przykład Kanye Westa, bo w 2019 YNW Melly wydaje track Mixed Personalities.
I got mixed personalities.
This bitch switched up my whole mentality.
Do którego właśnie Cole Bennett nagrywa teledysk i dzięki temu patrzę, YNW Melly nagrał z Kanye Westem, kurde, obczaję sobie muzę Kanye Westa. I mówię, co jest, jakie zajebiste, ale wiecie, 13-14-letni ja nie słuchał Graduation. Oczywiście znałem poszczególne tracki, ale to nie było czegoś takiego, że jakbyście mnie spytali wtedy swój ulubiony artysta, nie powiedziałbym nigdy Kanye. Kanye nie byłby w ogóle w jakimś drugim rzędzie. Uzi, Skies, X, Juice WRLD, to byli artyści, których wtedy po prostu się słuchało. I moje pokolenie, uważam, że jeżeli ktoś mówi, że słucha Kanye Westa od samego początku, będąc w moim wieku, to po prostu kłamie. Nie mówię, że każdy poznał Kanye przez Mix Personalities, bo na pewno byli ludzie, którzy go znali wcześniej, ale jeżeli ktoś nie żył w SoundCloud erze, to naprawdę wiele, ale to wiele stracił. I jestem w sumie ciekaw, jak to też wyglądało z waszej perspektywy. Mam na myśli tutaj osoby, które jest starsze ode mnie, na przykład, które teraz mają 24, 25 lat, bo z mojej perspektywy, jak ja miałem wtedy 14, no to wiecie, różowe okulary i wszystko było po prostu zajebiście. Nie słuchało się albumów, tylko tych najgłośniejszych tracków. Dlatego mam same dobre wspomnienia, że ci artyści nie misowali, bo te misy do mnie nie docierały. Ale jakbym był bardziej ogarnięty, trochę starszy, myślę, że mogłoby to mieć trochę mniejszy vibe. Ale teraz porozmawiajmy, jak to wszystko upadło. Upadło w bardzo, ale to bardzo prosty sposób, tak jak Juice WRLD nawinął.
27 Club, we ain't making it past 21.
Klub 27 już praktycznie nie istniał. Spora część artystów nie była w stanie dożyć nawet 21 roku życia, a to wszystko przez ten lifestyle. Niesamowita ilość gotówki, samochodów, kobiet, dragów, a to wszystko na przykład w rękach 16-17-latka. Na przykład Lil Pump miał 17 lat, czy 16 nawet, gdy wypuszczał Gucci Gang, kumacie. Lil Pump jakoś żyje jakimś cudem, ale idealnym przykładem to jest Lil Peep, który czym był smutniejszy, czym był bliżej tej śmierci tak naprawdę, tym wydawał lepsze traki, znaczy się one się lepiej sprzedawały, a wytwórni tylko i wyłącznie na tym zależało. Oni wiedzieli, że on długo nie pociągnie, dlatego jak najwięcej chcieli po prostu z niego wyłoić pieniędzy. To było obrzydliwe, ale tak działał biznes, działa biznes i będzie działać. A w tamtym momencie chłopacy mający 16-17 lat, podbijający po prostu nie tylko internet, ale i cały świat muzyczny, no niestety musieli tak skończyć. Byli też raperzy, którzy nie stracili życia dosłownie, ale tak naprawdę stracili życie, na przykład Famous Dex, który miał niesamowity potencjał, ale dragi tak bardzo mu zniszczyły życie. On potem wydawał tracki, które robiły 10 koła viewsów. Pierwszy lepszy raper, który nagrał swój pierwszy track, robił tego więcej. To po prostu przykro się na to patrzyło. Byli też tacy artyści, którzy dali radę wyjść z uzależnienia, na przykład Lil Skies, ale swoją drogą on upadł, bo już jest dobrym człowiekiem, opiekuje się swoim synem i to też się nie sprzedaje. Większość raperów albo nie żyje, albo jest na odwyku, albo po prostu z tego wyrosła i się skończyła. Nie oszukujmy się, to była era wspaniała, ale nie mogła trwać w nieskończoność. Było to po prostu niemożliwe. Było to idealne miejsce i czas, ale to nie mogło po prostu trwać wiecznie. Jedynym artystą z ery SoundCloudu, który utrzymał się na topie, a w sumie to wbił jeszcze wyżej, jest Playboi Carti, któremu się udało to tylko i wyłącznie dlatego, że zmienił swoje brzmienie z takiego SoundCloudowego, radosnego
A nigga sounding like me. I woke up to
Na rock, punk, czym kompletnie zrewolucjonizował scenę i wprowadził nowy gatunek, który aktualnie teraz trenduje. Ale reszta artystów, którzy utrzymali się w tym brzmieniu, kompletnie podupadła. Robią o wiele mniejsze liczby i po prostu SoundCloud Era naturalnie umarła. Dlatego też SoundCloud Era jest aż tak gloryfikowana, przynajmniej przeze mnie. Po pierwsze, byłem wtedy dzieciakiem, więc mam tym same dobre wspomnienia, a po drugie, tak samo ważne, to co było wtedy, zostawiliśmy wtedy. Nikt nie odgrzebuje jakichś starych fitów i próbuje się teraz tak ubierać, wydawać taką muzę jak wtedy. Nie, nie, nie. Każdy próbuje iść trochę w innym kierunku, albo kończy karierę, albo ktoś umarł. RIP oczywiście dla tych wszystkich ludzi. Ale właśnie ta era miała swój urok i się skończyła. Nikt nie próbował jej znowu wskrzeszać, bo to by po prostu zabiło cały urok i tylko tak naprawdę pogorszyło nasze wspomnienia i nostalgię, czyli to, na czym ta era tak naprawdę w tym momencie żyje. A nostalgia jest jednym z najmocniejszych uczuć, które mówimy, Boże, ale to było wtedy super, nawet jeżeli nie było, to tak dobrze będziemy to wspominać do momentu, aż ktoś spróbuje to odtworzyć i mu nie wyjdzie. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja od początku kanału szczerze jarałem się, żeby zrobić ten odcinek. SoundCloud Era, moja ulubiona, muszę nagrać kiedyś o tym odcinek. W tym momencie czułem się wreszcie przygotowany w 100%. Mam nadzieję, że się super oglądało. Zostawcie koma. Jak zwykle dyskusja otwarta. Wydaje mi się, że będzie super. Widzimy się tam. Siemano!